Cześć, z tej strony B jeden dwa trzy, witam was w piątym odcinku z serii Kingdom Rush Teorie. E, I dziś przyjrzymy się kolejnej teorii. E, także przechodzę już od razu do komentarza z teorią. A użytkownik o niku K R po prostu, nie wiem, czy to jest skrót y, od Kingdom Rush, że po prostu jesteś fanem, e, czy to od czegoś innego, czy to może jest pierwsze literki od imienia, nie wiem, Krystian. E, nie wnikajmy, ale po prostu użytkownik o imieniu K R, tak jest napisane, także tak będę czytał twój nick. E, mam teorię, co się stało z gnolami po wydarzeniach z Origins? Wyginęły? Zostały wszystkie zamordowane przez elfy? No i dziś poruszymy właśnie ten temat, co mogło się stać z gnolami. Ja już mam swoją pewną teorię na, na ten temat i już przechodzę do tego. Podczas wydarzeń Kingdom Rush Origins, podczas wydarzeń głównej fabuły, Gnolle wraz z Twilight Elfami, czyli z elfami Zmierzchu, stanowią główne zagrożenie dla Królestwa Elfów. Są sojusznikami, za pomocą gnoli Elfy Zmierzchu, Królowa Malicia chcą podbić wszystkie inne tereny i potęga gnoli jest wtedy naprawdę duża, ich armie bardzo liczne. Natomiast Malicia upada, tak samo jak Mactans, tak samo jak hybryda tych dwóch bohaterów, czyli Pajęcza Bogini, o, których, o której swoją drogą był odcinek na kanale, także zachęcam, jeśli ktoś nie widział. Twilight Elfy jeszcze pró- później próbują się podnieść, tam e, mamy zryw Bainimena, natomiast Bainimen również zostaje pokonany, zostaje unicestwiony. E, potęga Twilight Elfów praktycznie załamuje się e, i zostały one pokonane w stu procentach. E, no i właśnie Gnolle. E, po przegranej wojnie potęga Gnoli również e, znacząco e, straciła, znacz-, znacząco spadła, no, została załamana wręcz ta potęga. Jednak czy uważam, że Gnolle wyginęły? Myślę, że nie. Myślę, że sobie jakoś poradziły, bo jednak były bardzo liczne, mogły się gdzieś wycofać, mogły się gdzieś ukryć, albo po prostu wrócić na swoje dawne tereny, tak? E, czy elfy mogły je wymordować? E, też myślę, że nie. Wydaje mi się, że te leśne elfy, nie Twilight Elfy, e, nie były takimi mściwymi i okrutnymi, e, okrutnymi stworzeniami, okrutną rasą. Myślę, że raczej tak nie ścigały tych gnoli. No, może upatrywały w nich nadal zagrożenie, ale jeśli potęga gnoli załamała się, to, to myślę, że też nie, nie, nie było tak, że jakoś polowali. No, jeżeli zbliżyli się do elfickich granic, prawdopodobnie byli tępieni niczym szkodniki. E, natomiast nie uważam, by były urządzone jakieś polowania gnoli, czy też szukanie ich po lasach, czy jakichś innych e, miejscach, żeby je wybijać. Myślę, że tak to raczej nie było, przynajmniej takie jest moje zdanie. E, no i niewątpliwie po działaniach, e, których się podjęły gnole, e, były one cały czas uważane za wrogów, za wrogów elfów. Jeśli właśnie, tak jak mówiłem wcześniej, jeśli pojawiły się blisko granicy, pewnie były to od razu pacyfikowane. Natomiast właśnie myślę, że one sobie poradziły. One się gdzieś ukryły albo wróciły na swoje dawne ziemie i wiodły życie, no tak jak do tej pory. No bo też przed najazdem elfów z Zmierzchu gnolle pewnie po prostu też sobie żyły, jakoś sobie radziły, zdobywały jedzenie, gdzieś mieszkały. Tylko że u boku Malishi widzieli oni szansę pewnie na lepsze życie, na, na lepsze właśnie warunki, może więcej pożywienia, właśnie po prostu większe tereny, większe wpływy. Nie udało się, przegrali, ponieśli sromotną klęskę, ale myślę, że przeżyć się im udało, że nie wyginęli. No takie jest moje zdanie, no oprócz Originsa w żadnej innej części gnoli nie spotykamy. No ale to jest to związane z tym, że nie zamieszkiwali oni żadnych innych krain, e, tylko akurat te tereny, które mamy przedstawione w Kingdom Rush Origins i to jest cała oto zagadka. E, także podsumowując już ten materiał, e, obalam teorię, że gnole wyginęły bądź e, zostały wybite. Znaczy tam akurat był znak zapytania, ale jeśli chodzi o samą teorię, że która miałaby mówić, że wyginęły, bądź też inną teorię, która miałaby mówić, że zostały wybite e, przez elfy, obalam obie e, te teorie. Uważam, że gnole sobie jakoś poradziły, gdzieś się ukryły albo wrócili na dawne swoje tereny łowieckie, że ich populacja, fakt, znacząco się pewnie zmniejszyła, potęga się załamała, ale myślę, że gnole przeżyły, myślę, że też elfy właśnie nie polowały na nie, nie, nie urządzały jakichś wypraw, bo natura elfów nie, nie wydawała się, żeby te, takich działań się podejmowały. Także gnole moim zdaniem nadal gdzieś sobie tam egzystują, nadal gdzieś sobie żyją, tylko po prostu nie stanowią takiego zagrożenia jak kiedyś. Mieli potężnego sojusznika w postaci elfów Zmierzchu, to zaatakowali, wykorzystali swoją szansę. Nie udało się, no to myślę, że teraz siedzą gdzieś cicho jak mysz pod miotłą e, i może odbudowują swoją populację, może kiedyś jeszcze e, staną po stronie a, jakiegoś nowego złoczyńcę, natomiast na razie taka sytuacja nie zapowiada się, by nastąpiła. E, no ale uważam, że one gdzieś tam są, że są, są nadal wśród, e, wśród nas, <laughs> chciałem powiedzieć, ale no wiadomo tak, że, że nadal są na tym świecie, w świecie Kingdoma, że, że ta rasa nie, że ta rasa przetrwała, nie wyginęła, ani nie została wybita. E, także takie jest moje zdanie. Oczywiście podzielcie się swoim zdaniem w komentarzu. E, ja chętnie wasze komentarze poczytam. E, no w tym odcinku to było na tyle. Nie mam już nic więcej do dodania, także dziękuję serdecznie za wysłuchanie mnie. Trzymajcie się, do usłyszenia i cześć!